Bardzo często ejakulacja wpływa na zmniejszenie stężenia F S H L H, czyli takich dwóch głównych graczy w naszej przysadce mózgowej, które następnie jakby są sygnałem, jakby tą autostradą, tą kaskadą wysyłane do jąder i jakby stymulują produkcję testosteronu, tak? Więc jeżeli produkujemy ich mniej, no to automatycznie przekłada się na mniejszą produkcję testosteronu. Najprostszy wzorzec, jak czujesz się po stosunku płciowym, czy jesteś w stanie złapać dzidę i tarczę i się bić, czy raczej jesteś jakby, wiesz, potulny miś na zasadzie o, ale luz, tak? Ta nadmierna masturbacja, zbyt częsta ejakulacja, wystawianie się na działanie tych bodźców pornograficznych bardzo niekorzystnie wpływa na nasze zdrowie psychologiczne długoterminowo, bardzo niekorzystnie wpływa na budowanie zdrowych relacji w związku, bardzo niekorzystnie wpływa na ogólne funkcjonowanie na co dzień, tak? No i też jest jednym z mechanizmów, które zaczynamy wykształcać w kontekście radzenia sobie z nadmiernym napięciem. Czyli to powoduje, że jakby tak jak inni ludzie robią inne metody rozładowania tego napięcia, tak? My prawdopodobnie wybieramy formę sportu, czyli jakby czy to rugby, czy właśnie mata i tak dalej. To jest nasze rozładowanie napięcia. Natomiast jakbym miał wybierać rozładowanie napięcia długoterminowe i uzależnienie